Kiedy Donald Tusk podjął decyzję o przywróceniu kontroli, to tylko na skutek naszych działań. To była działalność PR-owska, bo my zaczęliśmy przekonywać Polaków, że to zagrożenie jest ogromne. My jeżdżąc na granicę, pokazując, ujawniając to, co się dzieje, po prostu zaczęliśmy nabierać coraz więcej członków. Ten ruch zrobił się masowy, nie kilkunastu, kilkudziesięciu, potem kilkuset ludzi, którzy jechało na granicę. To już był ruch masowy w miastach nadgranicznych, prawda? Widzieliśmy demonstracje w Szczecinie, demonstracje w Zgorzelcu, gdzie miejscowi się włączali. I w momencie, kiedy ludzie z miast Polski Środkowej czy Wschodniej jechali na zachód pomagać, by nie przerzucano nam tutaj tych emigrantów, on się zorientował, że rodzi się tu poważna społeczna siła, która może go wysadzić z siodła. I dlatego nastąpił tak wściekły atak.